To się kameruje!
Dobra, trzymaj.
No już.
Akcja.
Te drzwi się chyba wygięły.
Ja też chcę wyjebać go, o kurwa się zgięły.
O Jezu.
Czekaj, czekaj, kamerę. Poczekaj, to poczekaj.
W drugą stronę. Nie z takiego dystansu mogłem to. Nie wiem, chciałbym dostać z takiego dystansu.
To są żelazne drzwi, czy to jest gówno sklejka?
Po czym odróżnić nasze golfi? Zrobisz całego? Ja zdarłem srebro.
I ty masz wyszczerbioną szczerbinkę.
Nie mam połowy szczerbinki, to jest najgorsze.
Odsuń się od tych drzwi, bo jak oni pierdykną, to się...
Kameruję!
Tak, tak.
Jedziesz!
Gleba, kurwa, raz, dwa, trzy.
Lewo, kurwa, w lewo!
Kurwa drewa, nie?
Tak, lewo?
Nie.
Mogę robić Zajebać mi po prostu ją.
Kurwa,
To będzie do tych, między rundami. <laughs>
No nie strzelam też. Zagadałem z Fame dojebany, co? Dobra, dałem
Co tam kupić? Nie mogę.
Gramy, nie gramy, co ja mam robić?
Kible.
Tutaj te drzwi.
<laughs> Do sracza z drzwiami.
Ej, patrz ten film. Kolejna!
Ja. Kizi. Mike. Przydałoby się znaleźć drugie drzwi.
Nie?
Znaleźliście może jeszcze jedne drzwi?
No. Ty, gdzie masz magazynek?
Nie wiem.
Okej.
Czekaj, to jedno drzwi to
Jeszcze jedne.
Potrzebujemy drzwi. Macie tutaj sklep z drzwiami.
Kameruję. Ty! Gdzie idziesz? Chodź tu.
Ty, tu są jeszcze jedne.
Dobra, weźcie i ustawcie to.
Zasada?
Panie, jestem elektromechanikiem samochodowym.
A.
Ja nie mogę, ja skrzynię nosiłem.
Ja jestem tylko biolchemem.
Hej, o,
Hey, hey, hey.
hej, haj, lo, haj, haj, lo.
To będzie najgłupszy film. Jak to nie będzie miało przynajmniej 20 lajków, to będzie kit.
Jest.
<laughs>
Ty, tam są.
O, sorry.
My wychodzimy.
Ja bo w sensie ja chodziłem do
A nie, to nie są drzwi.
Gdzie? Co nie są drzwi?
Co to jest?
Gdzie ty nie ma?
No ja myślałem, że to są drzwi.
Kurwa, się.
To jest kibel.
Nie, tam nie ma.
Tutaj? To?
Ja się wybrać chciałem, panowie.
Dobra, weź
Nie, te białe kable.
A.
ustaw się. Ustaw się.
Czekaj, tak. Tak.
Aha.
Ty czekaj, to ja powiem głupoty.
Mówi on, jestem na filmie, to ja, ShadowBlazeTv. Face review będzie dopiero wtedy, czy tam reveal będzie dopiero wtedy, jak będę miał 1100 subów. <laughs> Jak ktoś chce się dowiedzieć, jak wygląda Shadow Blaze z StarCrafta, to... <laughs> Mordę jeżdżę. To było jednak za blisko. <laughs>
<laughs> Danger close.
Praca kamerzysty jest niebezpieczna, prawie oberwałem drzwiami. <laughs>
<laughs> Zdarza.
Nie spodziewałeś się, że aż tak wylecą?
Tak, ja liczyłem, no dobra, metr pierdykną, ale nie mi na buty.
To się nazywa ryzyko zawodowe.
Nie? Dosłownie w czubki butów równo.
Nie, masz dobre buty tam.
Dobra, bo podejrzewałem, że ślady niosę. Nie mogę się.
Aha, tam jest kamera.
No?
Nie, po prostu biorę kamerę.
Explore, explore, kurwa.
O, patrz, rozszerzenie z matmy.
Kurwa, ty!
A plus B 2 kwadrat, 2AB. No nie, to jest 2AB.
Wiesz, co się robi z rozszerzeniem z matmy?
No.
Pokaż mi kamerę i zamkaj oczy.
Dotkaj oczy. Ej, kurwa, to jest ten, to jest równanie kwadratowe.
No właśnie, a ty...
To jest jeszcze spoko!
<laughs>
Czemu nie masz maski wtedy? Dajcie mi 1000 subskrypcji.
Zebranko osoby.
O kurwa! Dwa razy strzelił.
Cześć,
Jak też może się...
ja to mam 12 maja.
Pali się, dobra. Pali.
Wszystko jaramy.
Dobry, Krecik z tej strony, jesteśmy na Pierwoszynie.
Dziękuję, nie będę musiał robić wstępu.
Lupus, kurwa, coś tam, wymyśliłem jakie zaklęcie.
Mamy pseudo-ruchnikarzy.
To takie walczysz z gościem, to sobie wyspy jakby to walczyli.
Ja rozporządzam replikami, ogólnie jeśli chodzi o kulki. Ten ma fajną cynę, sorry, ten ma fajną specnę. O, kulka ci właśnie wyleciała tam z dupy.
Ej, poczekaj, czekaj. Nie, poczekaj, ten.
Ten ma auga, to sobie przyczesał kurwa rękę.
Zaraz,
A ten udaje nietoperza.
Strzelam, a temu udaje debila.
Taktycznie nietoperz. <laughs>
A, pa, wyciągamy lufę, no nie wiedziałem, no kurwa.
Ja jestem nietoperz, ja nic nie widzę.
To się nazywa taktyczne nietoperzowanie.
No więc ogólnie teraz będziemy grać Battle Royale. Mamy mapę.
Ale to mam
Ja oczywiście znam, bo wiem, gdzie to jest. Spoko. Mam pompę do grania, bo nic mi innego nie dali.
Wiesz co ja zrobię? Ja to szyję zakryję kurwa bufem, bo jak ja od niego dostanę...
Nie to, że nowy jest.
Nie, to nie ciągnę bardzo.
Pierdolę.
Ale magazynki zapierdolam.
O,
Ej, wiesz co? Ja się ustawię w wyjściu też lepiej.
Albo lampkę wezmę.
Ale jedną kulką.
No.
czekaj, pójdę po krowę.
Tu z boku się włącza.
No kurwa, to nie No ja się tam
No comment.
Będziesz narratorem w moich filmach chyba.
No, widać się do tego nadaje.
Ja jeszcze mam jeszcze jakiś jeszcze na palce, to
Dobra. Mapę mamy, o pokażę.
Nie, pierdolę to.
Jedna kulka.
Tu my, no. Tu jesteśmy, a tu jest są garaże ogólnie.
Trochę się dźwigam wtedy.
Powinno widać.
Chociaż cię dostałem w sumie serią.
A tu jest oficerka.
Kiedyś.
No.
Szczerze, ja z dostałem kulkę po kolanie kiedyś.
No i w sumie na razie to tyle, bo... No to jest jeszcze
No wiem. Jak powiem ci, szablon mnie bolało bardziej.
barak zakopany w ziemi.
Gdzie strzelić?
A obok tego w sumie to jest takie rowy.
Nie w głowę.
Się żołnierze w nich chowali. Jest okej.
Co?
No, już drugą broń. To już plecami.
To jest subscribe ShadowBlaze, subscribe! <laughs>